Siemaneczko, ziomeczki, z strony Karton JP. Się gram na Hypixelu. No jakieś lagi, dobra. I przechodzimy sobie tego parkura na początku. Tego tu. Dobra. Dobra, jest dobrze. Czekajcie. Chcę sprawdzić. O. <laughs> Cześć, witajcie, z strony Karton. Tak, dostałem się tutaj. No i bardzo fajna miejscowa. Kurczę. Bardzo fajna miejscowa. Dobra. I tylko na drabince już skończyliśmy parkour tak naprawdę, nie? Choć tutaj spadniemy. No dobra, no to koniec parkura. No to łatwiutki parkour, to jest łatwiutkie do tych, co ja robię na odcinkach. To jest bardzo łatwiutkie. Idziemy na Skywarsy. Tu taki jeden serwer, który mi ktoś podał w komentarzu. Zapomniałem, jak on się tam nazywa. Chociaż może, a możecie sobie zobaczyć pod poprzednim odcinkiem i polecam jego kanał. A muszę sobie jeszcze ten... O, z tego serwera może dzisiaj jeszcze nagram. Może. Może. Dobra. <laughs> Żebym spadł. No dobra. To weźmy tutaj, co jest. Tak. To też weźmiemy. Może. Może. Albo tak weźmiemy. I to oczywiście nic nie ma. Bo po co by miało być? Tylko mi się przyda. Dobra, bym się dostał na czyjś...
Dobra. Dobra. Słyszę, jak to się bije. Mam nadzieję, że nikt nie chce mnie bić tutaj. Komu ma diamentowy set? Co? Kurde. Pierdolisz. Dobra, play again. O, jestem pierwszy. Dobra, ciekawe, czy kogoś będę znał, kto tutaj teraz wejdzie, ale wątpię, żebym kogoś znał. Nie no, wątpię. Może, może. No już się gra rozpoczęła. Kurde, pierdolisz. Pogadam o tym później. A posprzątałeś pokoju? Dobra, weźmy tutaj całe jedzenie. Jak rosyjski bogacz. Dobra. Cały czas nagrywam na brata telefonie, nie? Bo na tamtym telefonie to był mój telefon. Teraz to trochę chyba tak trochę nagrywam na zapas, nie? Znaczy nie nagrywam na zapas, ale może być tak, że będę nagrywał na zapas na tym telefonie, a później będę wpuszczał. To bym poszedł, albo tu. Giń! Kurde. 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 On oczywiście żyje. Dobra. Szósta minuta odcinka, ten odcinek nie będzie zbyt długi, bo chcesz sobie wpisać tam ten serwer i zobaczyć jak najszybciej. Dobra. <laughs> Lubię na tym miejscu.
Lubię tą dość mapkę. Możecie mi pisać serwer w komentarzach. Ja je tam spróbuję nagrać. Jak mi się nie uda, trudno. Bardzo lubię moich widzów oczywiście. Dziękuję wam. Jak teraz ostatnio patrzyłem, to miałem aż 33 suby. To znaczy, że mój kanał się dobrze rozwija. Bo mój kanał ma teraz niecały miesiąc. Mój kanał żyje. To on szybko dostał swoją sławność. To jest bardzo dobrze. Jak ja nie mogę, jak ja spadłem, ale sprintem pobiegłem. Ja nie mogę. Mógł pójść na środek, tylko po co? Mogę do kogoś pójść. A ty jesteś downem, naprawdę. Wiesz, żebyś mógł mnie zepchnąć, jakbym trochę dalej poszedł? Ja mogę sobie poczekać. Dlaczego ja spadłem? To ja jestem downem. Kurczę, chcę chociaż raz wygrać. Dobra, teraz na poważnie będę. Już nieraz to i wygrałem na tym. Ja bym chciał znowu wygrać, ale znając moje szczęście, to ja nie wygram. Zniszczmy sobie tutaj. I pójdźmy sobie do biblioteki. Tak. I mam pomysł, teraz zawsze będę tutaj szedł, tak na boku. I kto by chciał ze mną zagrać, niech tutaj też idzie. Jak mnie spotka i mnie przywita. Na przykład tak. Siemka mi napisze. A nie muszę siemka pisać, nie musi. Ja nie wiem, jak to jest, bo ja się w ogóle nie zalogowałem, a mogę pisać ten. No to u góry, nie? Tak widzieliście, tak przed chwilą. Więc ja nie wiem, jak to jest. Mam żelazny miecz, mam set, skórzany, łuk i żelazny miecz? No chowaj jaja jakieś. To są chyba jakieś jaja. Czy ktoś tutaj przyjdzie i mnie zabije, bo mam za dobrze. Ale nikt mnie nie zabije. Woluju.
No to gdzie ja mogę iść? Ja mogę iść na środek. Czy ja chcę iść? No ja dobra, ja chcę iść na środek. Tylko tak dwa razy szybciej. Parkour! Nie nagram dzisiaj, ła! Parkura! Bo ja nie lubię, ła! Parkura! Haha, ale spadł. O, są tutaj rzeczy. Umarłem, kurczę. Dobra, mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał. Nie zapomnijcie zostawić lajka, ktoś chyba coś do mnie napisał. Bo ktoś rzucił film. Zapomnijcie o zostawieniu łapki w górze, tak jak po poprzednim odcinku dużo osób zostawiło. To cześć!